Cacahuamilpa to park narodowy w meksykańskim stanie Guerrero, niedaleko od miasta Taxco, znany przede wszystkim z grot Cacahuamilpa, tworzących jeden z największych systemów jaskiń na świecie. Do wejścia do jaskiń można dostać się na dwa sposoby. Albo piechotą, albo, jak to widać na zdjęciu, zjeżdżając na specjalnej linie pod samo wejście do grot. Park Narodowy jest położony w górach Sierra Madre del Sur, utworzony głównie ze skał wapiennych powstałych na dnie oceanu przed milionami lat. Groty Cacahuamilpa obejmują około dziewięćdziesięciu naturalnych komór, tak zwanych salonów, z których tylko dwadzieścia udostępnionych jest publiczności. Park odwiedzany jest rocznie przez około trzysta pięćdziesiąt tysięcy osób. Manuel Sáenz de la Pena odkrył tę jaskinię w tysiąc osiemset trzydziestym piątym roku, co doprowadziło do ekspedycji naukowych i ustanowienia Parku Narodowego w tysiąc dziewięćset trzydziestym szóstym roku. O grotach Cacahuamilpa Meksykanie mówią, że są najpiękniejsze w całym Meksyku. Ich nazwa nie jest prosta do wymówienia. Pochodzi z indiańskiego języka nahuatl i w dosłownym tłumaczeniu oznacza w skorupie orzecha. Słynne dzisiaj groty dawniej zamieszkiwane były przez Indian, a podczas wojny o niepodległość Meksyku służyły powstańcom za schronienie.
Groty Cacahuamilpa, stworzone głównie ze skał wapiennych, powstały najprawdopodobniej w wyniku trzęsienia ziemi, jakieś osiemdziesiąt pięć do stu dwudziestu milionów lat temu. Obecnie należą one do jednego z największych systemów jaskiń na świecie. Turystom udostępnione są jedynie dwa kilometry podziemnych korytarzy. Jaskinie ciągną się jeszcze ponad czterdzieści kilometrów dalej. Korytarz jaskini staje się jednak coraz węższy, a im dalej, tym mniej jest tlenu. W miejscach, gdzie woda przesącza się przez skały, powstają niepowtarzalne formacje skalne – stalaktyty, stalagmity i stalagnaty, mieniące się różnymi kolorami tęczy. Przy odrobinie fantazji ujrzeć można stado owiec, goryla, trąbę słonia, parkę zakochanych, zazdrosną teściową i inne twory natury, którym ludzka wyobraźnia nadała swoje nazwy. W końcowej części jaskini można zobaczyć panienkę z Guadalupe.
Jak każda grota czy jaskinia ma swoją legendę, tak samo jest i z jaskiniami Cacahuamilpa. Według legendy jaskinia Cacahuamilpa to miejsce spoczynku bezimiennego Anglika i jego wiernego psa. Angielski poszukiwacz przygód wybrał się do jaskiń Cacahuamilpa w tysiąc siedemset pięćdziesiątym dziewiątym roku. Podczas wędrówki spadający głaz złamał mu nogę i uniemożliwił powrót na powierzchnię ziemi. Pies Anglika dotarł do pobliskiej wsi i szczekając próbował zwrócić na siebie uwagę. Wieśniacy uznali go jednak za psa diabła i przegonili z wioski. Pies ujadał jeszcze parę dni przed jaskinią, po czym wrócił do swego pana i przy nim zdechł. Przy ciele Anglika znaleziono paszport, lecz nie można było odczytać nazwiska. Anglika pochowano w jaskini dokładnie w miejscu, gdzie zmarł, z wiernym przyjacielem u boku. Dzisiaj wszystkie wycieczki mijają jego grób i zmawiają krótką modlitwę.
Dziękuję za oglądnięcie mojego filmu. Zachęcam do subskrypcji mojego kanału na YouTubie, do pozostawienia komentarzy i lajków. A jeżeli uważasz, że moja praca na to zasługuje, to możesz postawić mi wirtualną kawę. Link na dole w opisie filmu.